Witam serdecznie, jestem Forest Travel, a podróże to moja pasja. Zapraszam serdecznie Was do oglądania moich przygód.
No i witam, witam. Kolejnego dnia, ostatni dzień w Welli. Środa, 23 stycznia, 4:20 rano. Ja już wychodzę powoli. Czekam na swój samochód, busa, którego wynająłem na Get Your Gate, wykupiłem i jadę do Tangalle, ale po drodze safari w Udawalawe i będziemy oglądać safari, słonie i inne zwierzątka, które będą w tym parku narodowym Udawalawe. Czekam na swojego kierowcę, ale na razie go nie ma. Zobaczymy, czy będzie do mnie pisał, czy dzwonił. Trochę wyjrzę tam z pokoju, bo może tam muszę zejść na dół do głównej ulicy. Nie wiem, czy on tutaj podjedzie. No i czekam już na swojego busa. No i chyba przyjechał do mnie. No, jest kierowca. Dobra, jedziemy. No i jest słoń. Pierwszy słoń przy drodze. Widzicie go?
Yeah,
Jeszcze ciemno jest. Zobaczcie.
Appa
Przepiękny jest. Ja pierdzielę. Pierwszy raz widzę słonia. Jeszcze jest ciemno, ale już świta.
Is this where you
Stoi przy drodze normalnie. Kierowca go wyczaił, kurde. Gdzie on tam podchodzi do niego? Ja pierdzielę. Ja bym tak blisko nie podchodził, ale ma kły. Ciosy czy kły, nie wiem, jak to się nazywa dokładnie. No jest piękny. Piękny słoń. No i teraz się rozjaśniło już, prawie jest widno. I słonia widać już, bardzo dobrze go widać.
You lucky time in the come to. Yeah, not coming in the room.
Jest fajnie. Dostał banana.
Only all Udawala jungle in the one man's hand.
No słonie potrafią zjeść dużo.
One elephant.
No to ta linia idzie.
Is this
No nie przejdzie, ale jest pod samą linią stoi.
already national park?
No ten słoń jest piękny.
Yeah, Udawala.
Pierwszy raz widzę słonia tak blisko, nie w zoo, tylko gdzieś przy drodze. Super. O, idzie do dżungli.
Know how much kilogram he weighs?
Ma dość już turystów.
Wait till 1,000, yeah, 2,000,
1,000, 2,000, 3,000.
Ale ładny, ładny słonik.
2,000. Ah, okay. Yeah.
So big.
Super. Po co jechać na safari do parku, jak tu się ma słonia?
Maybe the same as your car.
No piękny ten słoń.
No i dojechaliśmy do tego Udalawala i jestem już w takim jeepie. O, tu taki jeep wygląda, którym jedziemy na safari. Tak wygląda ten jeepek. No i jeszcze czekamy na dwie osoby z Niemiec, co jechały ze mną tym białym czymś przyjechaliśmy. No i jedziemy teraz na safari. 4 chyba godziny safari, a później jadę może na Tangalle. A gdzie tam z Niemiec? A on tu robi miejsca, bo tam ktoś chce wyjechać. No i zapowiada się fajna przygoda. Safari. Już kurde pierwszy słoń zaliczony przy samej drodze stał. Fajnie, cieszę się. Te safari fajnie. Tylko w tym parku nie ma lampartów. W Yala jest lampart. No ale trudno. Mnie bardziej interesują słonie, bo te lamparty to i tak ciężko zobaczyć. A jak zobaczysz to gdzieś na drzewie czy coś. Zobaczymy jeszcze, jakie zwierzęta tam będą oprócz słoni. No i dojechaliśmy do takiego miejsca. To jest budynek. Tu się kupuje bilety. Kierowca poszedł z paru Niemców, bo oni kartą nie będą płacić. Ja daję gotówkę kierowcy i kupi. Tu sprawdzają bilety. Jedziemy dalej.
Ist ja noch gar nicht.
Ja.
Ah, er hat
Bilety sprawdzone, można jechać.
Hm?
ihm für ihn gezahlt.
Na samym wjeździe stoją jeepy. Tam chyba słonie są.
Da auch einer.
No ale co, już jeepy stoją,
Zwei, drei Stück.
a my nie przejedziemy.
Ja, komm mal hier. Guck mal da den Wagen.
Tam widzę słonia właśnie stoi.
Zwei, drei Stück.
Ich hoffe, wir warten gleich kurz, wenn die anderen weiter.
No ale wszystkie jeepy już stoją.
Ja.
Nawet nie ma jak go za bardzo zobaczyć. Trzy słonie tu są. Ale piękne. No te busy zasłaniają. Znaczy te jeepy. O, teraz. O, widzicie? O, tam jest.
Ja.
Dwa słonie.
Ja, aber das war schon.
O, teraz będziemy je widzieć.
Doch, ah!
Oj, malutki.
Da jetzt nicht.
Ale piękny.
Ah.
Malutki też jest słonik. O, zobaczcie teraz.
Ah,
Tego malutkiego widzicie? Nie widzicie. O, malutki jest. Ale piękne te słonie są.
Nein.
Jest tam malutki słonik.
Hast du
ja.
2 days? Oh, so cute.
Przepiękny. 3 dni podobno ma ten mały słoń.
Oh.
A, już tam idą. No ale jeepów jest mnóstwo. Po 6 rano. No ale jeszcze nie jest tak źle, bo trochę widać te słonie. No i teraz słonie jak na widelcu. Piękne słonie. Teraz je widać.
Widać jak na widelcu teraz. Zobaczcie.
Guck mal, die kommen auch alle voll lieb. Habt ihr mal eins gesehen?
Trzy słonie. Dwa, trzy duże, jeden malutki jeszcze. Ale tego malutkiego nie widać, bo tam jest ten malutki tam.
Ja, sehr
Guck mal, alle mit dem Schwanz am Wedeln.
Ale pięknie. I to dopiero co wjechaliśmy do
Da ist doch einer hier noch ein gutes Zeichen.
Ja,
parku. W tym parku słoni jest od gruma.
Welche?
Mhm.
Oh.
Tak myślę, bo rano przy drodze
Das ist
Und wahrscheinlich schon.
stał, później dwa przy drodze stały.
Und fliegen.
No i tutaj od razu wjechaliśmy do parku.
Auch ne?
Aber mit den Ohren.
Daleko nie musieliśmy jeżdżać i od razu słoń.
Ohren ja wahrscheinlich auch.
Ja. Ah,
No teraz blisko słoni.
So cute.
Duże, dwa duże i malutki, zobaczcie.
Oh, and so little.
Ach, guck mal, wie der lang paddelt.
Przepiękne te słonie.
Guck mal, das ist mal ein bisschen paddelt zum Laufen.
Na wyciągnięciu ręki są. Normalnie.
Kann die Beine noch nicht so richtig setzen.
A, trzy słonie. Duże i malutki. Ja cię kręcę, ale pięknie. W naturalnym środowisku, nie w zoo. Coś pięknego. O, maluteńki.
70 Euro habe ich ihm bezahlt.
Coś pięknego te słonie. No i jedziemy dalej.
Park, weißt du?
Słonie obejrzane.
Den Park.
Jedziemy dalej. Zobaczymy, jakie zwierzęta jeszcze
Ja.
Halt kurz Autobahn, hinter der Schule quasi.
spotkamy. Fajne safari. Nie jest to afrykańskie safari, ale na Sri Lance też safari jest bardzo popularne.
Und da gab es halt auch
Ja.
auch mal da oben V drauf.
No i można dużo fajnych zwierząt. O, kolejny słoń.
Was meinst du?
Ja cię kręcę. Ale dzisiaj słoni,
Nee.
Aber da oben V drauf.
napatrzę się na słoni.
Ja, eben war Flag, das ist ja Schlange.
Kolejny słoń.
Hey!
Wow.
<laughs>
Przepiękny, kolejny.
Ja, das ist super.
Ale dzisiaj szczęście do tych słoni mamy. Rano to wychodzą głodne i jedzą.
Bock auf uns.
No jest piękny słoń. Coś tam sobie zasuwa.
Was ist für dich bigger? Das oder den Store in Miami?
Zasuwa sobie.
Ja.
O, zielsko sobie zasuwa, bo pewnie głodny z rana.
Was ist für dich besonderer?
Ich glaube, Miami wäre eher so, weil ich Tiere
No i dobra, jedziemy dalej. Już tyle słoni dzisiaj widzieliśmy, że masakra.
Weil die halt auch so liebenswert sind, ne? Also zumindest
Ja, ja.
Pełno tych słoni.
vom Bild her.
Weil die wollen jetzt auch
Tu znowu słoń. No ktoś ustali tu, co tu jest ciekawego.
Mhm.
Nie wiem, nic nie widać. No takie wyglądają te jeepy.
War das auch nicht so, dass die da gar nicht.
Te jeepy tak wyglądają. Droga tak. Prawdziwe safari.
Hobby auch nicht.
Ja, genau.
Prawie jak w Afryce. A super, podoba mi się to safari, naprawdę warto.
Aber gleich zum Beispiel gerne.
Trochę to kosztuje, ale warto.
Nee.
Die
Wjazd do parku $20.
It is a GG.
No i plus ten jeep. No i ja też transport do Tangalle płacę.
What? What?
Patrzcie, jaki piękny ptak.
Tail.
Przepiękny ten ptak.
Are there a lot of them?
No jak tutaj przyjechaliśmy, jest
Ah, nice.
Oh yeah.
taki duży staw, można powiedzieć. Podobno gdzieś tu krokodyl.
Zwei?
Ale ja nie widzę krokodyla.
Na dann. Ist das das, was ich meinte da?
Widać takie na tej
Oder?
Ja, diese offen.
wodzie takie, ale w ogóle to jest pięknie. Różne przeróżne ptaki. Szkoda, że nie wziąłem sobie lornetki. Nie pomyślałem, bo tutaj moi towarzysze mają lornetkę.
Oh ja.
Podobno gdzieś jest krokodyl, ale ciężko go dostrzec, bo tylko mu pewnie pyszczek wystanie.
Ah nee, das ist gerade der Wasser, das sich spiegelt. Alter, wie jetzt aber.
Ale fajne miejsce tu jest. No i kolejny słoń. Piękny ten słoń jest.
Ah, okay. And do they fall out then sometimes or
Taki widać nie za duży, ile on tam może mieć.
No.
no? Ah, okay. And why do
Ale sam jest, bez rodziców.
some elephant don't have them and some do?
Ładny ten słonik jest.
Yes, they have, but only male it's long teeth, like
Podoba mi się. Fajny słonik.
Yeah.
ivories.
Mm.
No słonie tu można zaobserwować w tym parku.
They small, they are hit milk teeth.
No, głodny jest pewnie
Ah.
They not in
i je sobie.
Ah.
permanent.
Słoń, to duży słoń, potrafi zjeść do 250 kg dziennie.
Die hat sich auch belohnt. Die habe ich Henry Wohltmann auf dem Deichbrand vorletztes Jahr abgezogen, weil er mir eine Hose abgezogen hatte.
Przeważnie jedzą liście.
Und die hatte ich jetzt schon überall mit.
No i też sobie owocami uzupełniają.
Miami, Panama, hier.
No ale tutaj to liście i jakieś zielska, krzewy. No i teraz ten słoń jest tak blisko, na wyciągnięciu ręki.
Very clever.
Co on tam? A, chłodzi się. Chłodzi się piaskiem.
Mhm.
Zobaczcie, nogo, pach i na grzbiet. Mądry słoń. O, i znowu. Słonie są mądre. Chłodzi się skubaniec. A teraz słońce wyszło. I na grzbiecie ma piasek. Znaczy na ziemię.
I know what's on your mind. We do this all the time. We fight and then we're fine. You know I'm yours, you're mine. Oh mine, I'm yours, you're mine. Oh mine, oh mine, I'm yours, you're mine. Oh mine.
But my friend Bo mess around and put up in the friend zone. With you is like being in the end zone. Touchdown, touchdown, ayy.
No i wyjeżdżamy z parku już. Tu jest koniec parku chyba. No i tutaj bilety z powrotem, że wyjeżdżamy. Fajne safari, tylko że szybko minęło. Ile my jeździliśmy? 3-4 godziny chyba. No, szósta, 3 godziny nawet chyba niecałe. Szybko trochę. Może te Yala by było lepsze. No ale fajnie było, ale trochę szybko to minęło. No i jestem w Tangalle, w nowej miejscowości na wybrzeżu. Zobaczę Ocean Indyjski. No, już sobie hotel zabukowałem w samochodzie. Gościu mnie wysadził. No i dobra, idę. Niby 12:30, zameldowanie jest 11:10. No zobaczymy, co mi powiedzą. Może jeszcze po drodze coś zjem, ale chyba źle idę. Dobra, muszę się wrócić. No a tak wygląda Tangalle. No, główna ulica jest za, jak się nazywa? No jest głośno, hałas, tuk-tuki.
Tak to wygląda. Każde miasto na Sri Lance chyba, większe czy mniejsze, jest zamieszkałe, jak to powiedzieć. Brakuje mi słów. No dzieje się po prostu, tak? No i Tangalle to takie miasto nadmorskie. Zobaczymy, co tu będziemy robić. Pewnie więcej odpoczywać niż zwiedzać, ale coś się wymyśli, żeby połazić, popatrzeć. Mi się wydaje, że to fajnie będzie. 2 dni na razie zabukowałem, zobaczymy, bo później może ruszę dalej gdzieś. O, tu mam iść? Nie, źle, dobra, tam muszę iść. Tylko nie wiem, gdzie tu się wchodzi. Muszę poszukać. Wszystko pozamykane. Nie ma nikogo. Może zaraz ktoś wyjdzie. O, 9,7 niby ma. No zobaczymy. 9,7. Jest spokojnie, wygląda tu środek. Siedzę. Czekam, pan zaraz tu mnie za tego. No, fajnie, sympatycznie. Pan się uśmiecha. No tutaj jest pan. Tak wygląda ten
No i jestem w swoim pokoju.
Chwilę odpoczywam. Taki pokój nieduży, ale spoko. O, nawet moskitera jest, łóżko i tam łazienka. Ale łazienka, no taka normalna. Nie otwieram, bo tam komarów było dużo i mi tu nawlatuje. Taka normalna łazienka. Pokój też normalny. I płacę $25 za dwie nocki ze śniadaniem. Bo znalazłem za $15, ale bez śniadania. $4 śniadanie. I dalej od centrum. Dalej od centrum miasta. No wziąłem tutaj, zobaczymy. Na razie dwie nocki, zobaczymy jak dalej. A co ja tu będę robił, to się zastanawiam sam. No będę odpoczywał sobie. Wakacje, tak? Plaża, drinki, zabawa. Nie no, ja to nie jestem taki tego typu, że plaża, zabawa. Ja wolę góry i podróże. Znaczy no, cały czas być w ruchu, niż na plaży leżeć. Jestem na plaży znowu. Zastawiłem wszystko, klapeczki założyłem. O, skarpety zdjąłem, już nie będę chyba zakładał. Idę, sprawdzę ciepłość wody. O kurde, ale jest pięknie.
Jest super. O! Nie, nie. Nie jest taka ciepła. <laughs> Znaczy nie jest też zimna, ale też nie jest taka ciepła. Jakby się wydawało. Ło! Ale czuć to. O kurde! Klapek! Klapek! Klapek mi porwało. No czuć to moc tych fal. Czuć moc tego oceanu. Naprawdę. <laughs> Prawie mi klapka wyrwało z nogi. Nie wiem, czy będę wchodził. Nikt tu się nie kąpie, ale kurde, puste plaże to mi się podoba. Kurde, żyć nie umierać. Pięknie jest. Góry zamieniłem na Ocean Indyjski plażę. Jest przepięknie. No i te palmy, o. Moje nogi od razu ochłody dostają. Dobra, ja muszę jakieś restauracji też poszukać. Przy plaży myślę, że drogo może być, ale pierwszy posiłek może być. Tam wzdłuż będę szedł, to pewnie gdzieś dojdę. No i te palmy, kurde. Tam takie łodzie rybaków. Tu jakieś leżaki. Piękne te palmy są. No i tutaj zdecydowanie plaża pełna ludzi. Znaczy pełna, pełniejsza niż tam. To jest chyba taka główna plaża. Są ludzie, nie będę ich za bardzo nagrywał, bo po co, może nie życzą sobie, ale są ludzie. Są leżaczki, są palmy, są fale. Jest gites, wszystko co trzeba. Jest przepięknie. Tam widzę jakaś restauracja jest. Idę zobaczę. Bo bym coś zjadł. Bo nic nie jadłem dzisiaj, nic. Tylko wodę piłem. Ostatni posiłek wczoraj o 19:00. Po takim łażeniu po górach. Idę zobaczyć tę restaurację. A tu rybaki coś robią. A, będą wciągać te. O! Chce pomocy? Ja? Co tam? Wow. You, yeah. Hello. Będą wciągać chyba to. Łódź.
Chcieli, żeby ich nagrać, to nagrałem. I wszedłem tutaj do restauracji, tu na plaży. No i zdecydowałem się na plaży. No trochę drogo, bo 1800 kottu z jajkiem. Chyba że w ogóle tu nad morzem są droższe ceny. Bo tam, kurna, w Eli miałem restaurację, gdzie za 900 jadłem takie 900, 1000 takie kottu. Więc prawie drugie tyle, może dlatego, że przy plaży. No pierwszy to się tu zdecyduje przy plaży, no co, wakacje. Do tego browarka. No i taki widok mam z restauracji. Plaża piękna. Palmy, ale palmy tak nie widać, bo o, zasłania ten daszek. Ale piękna plaża. No i czekam na jedzonko. No i piwko już przyszło, taka butla wielka, Lion lokalny. No i co, nalejemy sobie tego piwka. Na kottu pewnie poczekam z 15 minut, za czym przygotują. Zimne piwo, mrożone. Ło, jak złoto. Dobre, przyszło moje kottu, serowe kottu. No zobaczymy, czy dobre. Powinno być dobre. Bardzo dobre. Serowe kottu, super. Bardzo dobre. Czuć ser, warzywa. Zarąbiste. A tam miejscowi rybacy wyciągają łódkę. Nawet im pomagają turystki i turysta. O, prawie wyciągnęli. Ciekawe, czy coś złowili. Tak to wygląda ta plaża. Pięknie, pięknie jest. Dobra, pomagamy miejscowym wyciągać. Nie wiem, co my wyciągamy tak naprawdę. Coś tam wyciągamy, jakoś chyba sieć. Ale ciężko to idzie. Pomagam trochę, no co. Trzeba trochę pomóc miejscowym. Pomagałem, pomagałem miejscowym, ale kurde, już nie mam siły. Bo z pół godziny tą linę targałem. Oni targają tam jeszcze. To nie ma końca. Nie ma końca tej liny. Ja już wysiadłem fizycznie. Tam jeszcze pomagają inni turyści, ale ja już nie daję rady.
Ło, masakra tam było. No, wyciąganie naszej sieci z morza to jest, kurde, z oceanu. Ciężka robota. Ja tam z pół godziny z nimi, nawet nie wiem, ale tak mi się wydaje, że z pół godziny wyciągałem z miejscowymi i turyści pomagali też inni. Masakra. Można wymięc. Wymięc nawet największy twardziel. Kurde, to masakra. To wyciągasz tą sieć, ciągniesz, ciągniesz, to jest długa ta sieć, ja nie wiem, ile ona ma metrów, ale to jest, kurde, ta sieć masakra. Trochę im pomogłem, ale naprawdę już. I tam inni turyści też dochodzili, pomagali. No to masakra była. Już nie mam siły, ja bym im pomógł z chęcią, ale już nie mam siły. A, tu taki przypływ idzie chyba. Bo woda, no daleko nawet dochodzi. Piękna ta plaża. Tam takich dwóch ziomków pływa w wodzie. O, widać ich tam. Później wychodzą na ląd i robią pompki. Niech idą pomóc tym miejscowym to sieć wyciągać. To będzie ich taki trening, że ja pierdzielę. To tam, kurde. No to też jest wysiłek, ja bym może nie dał rady nawet tak robić jak oni. Ale kurde, tam to by pożytek chociaż zrobili, pomogli miejscowym trening. No, skończyli chyba. Skończyli, ale tak pływali, wracali i robili pompki. No i zaczyna padać, już pada deszcz. Już pogoda się popsuła, było tak ładnie, fajnie. Momentalnie zaczął padać deszcz, zrobiło się chłodno. Dobra, chyba idę do hotelu. Bo masakra z tym deszczem. Tu łodzie stoją. O, i te siecie, które ja wyjmowałem, takie same siecie. Rybaków, tu rybacy mieszkają też. Pobliscy. No i wracam już do pokoju swojego. Tam sobie pobędę chwilę. Niby nie pada mocno. Tak leciutko, delikatnie. Ale idę. Muszę jeszcze je do pralni zanieść te ubrania, bo już mało mam czystych ubrań. Koszulki też wszystkie są przepocone, brudne. Ta ostatnia moja koszulka. No muszę iść, ale teraz taki cieplutko. Taki czuć ciepło. Wziąłem całą torbę prania i idę do pralni. Wyprać to, bo kurde, przez tydzień, ponad tydzień, 9 dni tu jestem. To się uzbierało. No idę zobaczyć, co to za pralnia. Coś jakoś tam znalazłem. Kurde, tam wiewiórka chodzi po tym.
Widzicie? O, wiewióreczka zapierdziela po tym kablu. No i takiej pralni nie ma, że samemu wkładasz i ten. Trzeba zostawić. Tam jest ta pralnia, zostawiłem, jutro rano mam wrócić. 1200 tych rupii za kilo 800, bo oni to na wagę liczą. Czyli no nie tak tanio, bo ponad 3 dolary. No muszę to sprawdzić, przeliczyć to na spokojnie. Jutro muszę tu wrócić. No chyba mi nie ukradną. Dostałem kwitek, żebym tego kwitka nie zgubił. No i co, najwyżej mi koszulki i stare gacie. No koszulek mi najbardziej żal, bo fajne koszulki. A gacie i skarpety to tam nie tak żal, nie? Wiadomo. Nie ma gór, ale też jest fajnie. No i spacery można wzdłuż plaży sobie robić. A ja sobie idę wzdłuż plaży. Kurde, ale te fale. Aż tam sięgają, kurde. <laughs> Niezłe, niezłe. Fale są duże, mocne. Ale jest pięknie. Cudownie. Chilluję sobie na plaży. Już jest po 18. Czekam na zachód słońca, ale zachodu słońca raczej nie będzie. No bo jest niebo zachmurzone. Tak wygląda niebo. Więc nie będzie zachodu słońca. Chciałem przeżyć swój pierwszy zachód słońca na Sri Lance, na plaży. A niestety nie będzie. Trudno. Może jutro. Ważne, że nie pada. O, fajny dzień. Zaczęło się od safari, skończyło się na plaży. Fajnie. Kończę już ten dzisiejszy dzień. Pewnie pójdę jeszcze coś zjeść do hotelu. Ale już nie będę nic nagrywał, bo dużo nagrałem. Dzięki Wam za oglądanie. Subek, łapek i tak dalej. Jeśli chcecie. Dzięki. Trzymajcie się. Pa!